No nie ma problemu, byczku. Mogę ci wszystko opowiedzieć. To dla mnie nie ma najmniejszego problemu. Słuchaj. Jeżeli jesteś takim graczem początkującym jak ja w tą grę, ponieważ nie grałem żadnego... No grałem trochę w takie gry, ale to była trzydniowa przygoda, ponieważ Day Before upadło w trzy dni i mi się bardzo spodobał klimat extraction shooterów. Ale taki niedosyt miałem troszeczkę, nie? Z tego tytułu. Szczerze, na początek to najlepiej się skupić na tym, żeby zgubić nawyki z innych gier, bo będziesz miał takie nawyki, yy, nawyki takie będziesz miał, że jak w Call of Duty czy w innych shooterach myślisz, że jesteś takim, jakby ci to powiedzieć, niezniszczalnym wojownikiem, który może wszystko zrobić, takim Rambo. A tutaj jest sytuacja taka, że musisz brać siłę na zamiary. Tutaj taki zwykły bot jest w stanie cię rozwalić, nie? To musisz wiedzieć. No co jest? Czemu on mi tutaj... Aha, muszę mieć tą broń wybraną. Znasz ogólnie pojęcie yy, Extraction Shooter? Grałeś kiedyś takiego typu gry? Jeżeli nie, to nic się nie stało. Extraction Shooter to są gry, w których masz wszystko, a za chwileczkę nie masz nic. Czyli masz ekwipunek, a za chwileczkę możesz go nie mieć. I chodzi o to głównie, żeby zbierać jak najbardziej wartościowe itemy, przedmioty na mapie i wyjść w jednym kawałku. Upraszczając. Na mapie masz kilka punktów ekstrakcyjnych. Siemaneczko, witam serdecznie, Kubasek. Kilka punktów ekstrakcyjnych masz. Zielony punkt ekstrakcyjny jest za darmo. Na żółtych musisz spełniać specjalne warunki. W tym na przykład musisz trzy dogtagi dać do helikoptera, żeby odlecieć. W tym na przykład musisz mieć esca- escape and boat, to to coś tam musisz mieć innego, bo jeszcze nigdy nie, nie uciekałem. Czyli zostawiasz na przykład plecak i możesz płynąć, nie? Ale ratujesz broń i resztę ekwiwalentu.
Mechanika gry jest podobna do P U B G oraz Warzone'a, bym powiedział troszeczkę. No i Day-, DayZ. Grać w DayZ może? DayZ właśnie też jest bardzo podobna mechanika. Masz system oddzielnego ładowania, to znaczy, że każdy magazynek musisz oddzielnie ładować, wyciągnąć z broni, ładować kulę. Masz system debuffów, które powodują, że twoja postać jest w pozytywnym lub negatywnym stopniu obciążona. Na przykład negatywne buffy. Złamania, że na przykład wolniej biegasz. Krwawienie, że się wykrwawiasz. Przeciążenie, że masz za dużo na sobie, nie możesz szybko biegać, szybciej się męczysz. Zmęczenie. Zobacz, tak wygląda twoje, twoje, że tak powiem, życie, nie? Tutaj. Każda część twojego ciała to jest osobne życie. Chyba że w łeb dostaniesz, to od razu siadasz, nie? Ale na przykład ktoś strzelając ci w ręce, wyłączy ci ręce. Czyli będzie ci się gorzej celowało, będzie ci... Będzie, o, tylko w P U B G wy... O, no to jak masz tyle w P U B G, to będzie ci się tutaj podobało. Ręce masz osobne H P, nogi masz osobne H P, korpus też osobne H P. Wyeliminować yy, gracza możesz najszybciej w głowę, strzelając. Masz system tierowania amunicji. Czyli masz amunicję poziomu trzeciego, a masz na przykład kamizelkę poziomu czwartego, to trudniej będzie ci przebić się przez kamizelkę. Co nie? I masz też tierowe bro-, y, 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 tierowe kamizelki, kaski. Czym wyższy tier danego przedmiotu, tym lepiej cię chroni. Ogólnie zbierając itemy, patrzysz na ich cenę. Nie? Moim zdaniem do tysiąca nie opłaca się w ogóle nawet podnosić. Chyba że masz jakieś bronie, które ci się bardzo podobają i lubisz nimi grać i są w systemie barterowym. System barterowy Jest oparty na wymianie. Tutaj. Czyli powiedzmy kontraktor, czyli osoba, która daje ci zlecenie, ma zapotrzebowanie powiedzmy sobie na trzy znaczki takie. I za te trzy znaczki jest w stanie ci dać na przykład kask albo broń. No i wtedy... No i ten, ten kolega miał akurat bardzo wysoki tier. Zaraz zobaczymy, co on tam miał za, na sobie. Zdążyłem wystrzelić do niego, ale miałem za niski poziom amunicji, żeby go wyeliminować na strzała, nie? No. No i tutaj kolega miał już... Dostał ode mnie w rękę, widzisz? Zwaliłem mu całą rękę, rozwaliłem mu całą rączkę. I teraz on, żeby odzyskać H P w tej ręce, musi użyć systemu takiego naprawczego, czyli taką jakby apteczkę specjalnego przeznaczenia, która jest zaprojektowana do tego, żeby zszyć sobie rany i wyjąć sobie kulę na przykład, nie? No i w tym wypadku może odzyskać zdrowie w tej ręce, ale już zdrowie nie jest na tym samym poziomie, tylko jest obniżone, na przykład do czterdziestu powiedzmy sobie, nie? Czyli może ją wyleczyć do czterdziestu na przykład yy, punktów życia, nie? No i on miał akurat kamizelkę czwartego poziomu i go uchroniła przed tym, jakbym miał na przykład amunicję yy, wyższego tieru, na przykład szóstego bądź piątego, no to bym go przebił i by on został wyeliminowany, nie? Szybciej niż czwartego, nie? Bo ja miałem czwartego bodajże amunicję i on miał czwartego kamizelkę, czyli bardzo dużo zredukowało obrażenia, nie? No ogólnie miał y, lepsze y, ekwiwalenty niż ja, nie? Dużo lepsze. Dlatego, że ja w ogóle nie miałem kamizelki, bo ja nie miałem kamizelki, bo złą mapę włączyłem ogólnie, no to szybciej mnie wyeliminował, nie? Ale to nic, bo ja tak zarobiłem na tym wypadzie, bo przyniosłem ze sobą amunicję czwartego tieru złotą, która kosztuje trzysta za sztukę, nie? Ogólnie lepszej jakości amunicję możesz tylko zdobyć lo, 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 locąc ją, nie? No bo na przykład chcę kupić na markecie, powiedzmy sobie, amunicję. No to jest piątego poziomu na przykład tutaj, nie? I to jest sześćset trzydzieści sztuka, ale to jest amunicja, którą przynieśli gracze ze sobą i ją sprzedają. No i system barterowy jest taki, nie? Tutaj wymiana. Na przykład zobacz, tutaj masz gościa i on na przykład wejgę mi odda. To jest karabin, powiedzmy sobie. Shotgun szybkostrzelny za trzy żarówki i trzy kompasy. No i teraz ja na przykład chcę się wymienić, chcę kupić sobie tą wejgę, no to biorę exchange i skupuję te ekwiwalenty od graczy. Czyli ci, co wystawili te kompasy, teraz się ich pozbędą.
I ja na przykład za sześć tysięcy jestem w stanie sobie kupić tą Vegę. sześć tysięcy siedemset wychodzi mi Vega, nie? Czyli to taniej trochę wyjdzie. Albo mogę sobie na przykład poszukać te rzeczy, nie? O, na przykład jak chcę te dziewięćset pięćdziesiąt co zdobyć, to muszę mieć L C D. No i taki ten, nie? Silver chain, czyli taki łańcuch, nie? Srebrny. Czym wyższy poziom postaci masz, tym lepsze odblokowywujesz sobie postacie. I oni mają tam lepsze systemy barterowe, nie? Na przykład ten, ja potrzebuję jedną tą płytę, żeby P dziewięćdziesiąt sobie o, odebrać i trzy takie telefony. Czyli ja tą ty, P dziewięćdziesiąt mogę wybrać, wy, wy, wyrwać za trzydzieści jeden tysięcy, no bo nie mam tych telefonów, nie? Ale jakbym je na przykład zebrał, no to bym miał już za darmo praktycznie, nie? Nie, nie, to muszę dodać. Bo możesz sobie oznaczać sprzęty, które potrzebujesz do wymiany. Na przykład lubisz jakąś broń. No i teraz się zastanawiasz, mówisz sobie, kurczę, ale ja nie wiem, nie pamiętam, co tam muszę zebrać. No to sobie oznaczasz to tym serduszkiem i to jest w twoich ulubionych. I wtedy jak podchodzisz do skrzynki, podchodzisz do skrzynki, masz normalnie serduszko przy tym, przy tym, przy tym itemie, którego podnosisz, nie? No i to tak mniej więcej wygląda. O, na przykład ja lubię tą M dwadzieścia cztery, no to tu mam to też zaznaczone, nie? No i sobie zbieram ekwiwalenty. No i mam jeden pipe cleaning kit i trzy hit sticky. To warto zbierać, bo tu ludzie często ku-, kupują, bo wymieniają na tą M dwadzieścia cztery, nie? No i masz też... Czekaj, to nie jest to. To też nie jest to. I teraz masz też limity, nie? Na to. A ja na przykład potrzebuję, żeby M P dziewięć, S M G, fajna jest ta brońka. Muszę mieć trzy powerbanki i jeden ten y, na dmuchawę, nie? Mam je jeden na trzy, no to mogę sobie kupić te powerbanki dwa, to mi wyjdzie ta broń pięć tysięcy, nie? W totalu. A jakbym chciał ją sobie złożyć od podstawki, bo tu możesz sobie też składać pod podstawki broń, ale to ci wychodzi drożej. Na przykład chcę sobie złożyć tą M P dziewięć, co nie? No to już jest cztery tysiące, nie? Bez żadnych dodatków, nie? cztery tysiące sto trzydzieści siedem, nie? No i możesz sobie dobierać dodatki oczywiście. Na przykład szynę możesz to założyć, możesz to założyć kolimator, możesz to założyć dodatkową szynę, na którą możesz sobie założyć inny rodzaj kolimatora. Na przykład. No masz dużo opcji rozbudowy. Możesz sobie dać adapter i dzięki adapterowi możesz sobie założyć tłumiczek, nie? Ale czemu nie mogę sobie założyć na przykład... O, tu mam jeszcze tą kolbę, ale nie mogę sobie założyć chwytu, chwytu przedniego. Czemu żadnego nie mogę założyć chwytu? Ha, tak, bo to jest... No tu powinienem móc założyć, bo tu jest szyna normalnie. Tu jest rig normalnie, to powinienem móc założyć. No ale niestety nie mogę. Nie wiem czemu.
No i tu sobie budujesz broń. Potem jak już sobie zbudujesz taką broń i mówisz, kurczę Boże, muszę co chwilę to budować, no to sobie zaznaczasz. I już masz gotowy, nie? Sprzęt. No i ten sprzęt tutaj, co mam, wychodzi mi dwadzieścia pięć tysięcy, żeby to złożyć. Po śmierci tracisz wszystko. Jeżeli grasz solo, tak jak, no ja teraz na razie solo gram, to tracisz wszystko. Wszystko z ciebie spada. O, sprzedałem za sześćdziesiąt osiem tysięcy kamerę. No i gitara. Ktoś potrzebował tą kamerę na przykład, żeby sobie jakąś brońkę odebrać, albo jakiś wysokotierowy armor, w których ja na razie się nie poruszam, ponieważ jestem początkującym graczem, to jest dla mnie nowość ta gra. No i nie mam jeszcze takiego, wiesz, doświadczenia, a wiem, że byłoby dla mnie to bolesne, bo jeszcze mam taki syndrom y, strachu utraty ekwipunku. No to każdy, każdy, kto zaczyna w tego typu gry, ma to, że wyeliminują cię, spada z ciebie wszystko. No i widzisz, ja teraz zostałem wyeliminowany. Wszystko straciłem, nic nie mam na sobie, wszystko muszę kupić od nowa i założyć. Czyli łatwiej jest mi na przykład się uczyć na takich słabszych ekwipunkach, ponieważ jak na tym będę umiał grać, to na tych lepszych ekwipunkach też będziesz umiał grać lepiej, nie? Bo będziesz miał więcej czasu na to, na reakcję. Bo ja na przykład nie mając kamizelki, no to miałem, zobacz ile czasu na reakcję, żeby do niego wypalić. Dużo mniej. Prawda? Jeszcze on był ustawiony już, wcelowany we mnie, bo on słyszał, jak ja nabiegałem. A ja go nie słyszałem ze względu na to, że nie miałem słuchawek. Bo system słuchawek też tutaj jest w tej grze. Czym lepsze słuchawki masz, tym masz lepszy słuch w tej grze. Zobacz. Tu masz ekwipunek. Tak jak ci opowiadałem, nie? Tutaj masz jedynkowe hełmy, dwójkowe hełmy, czwórkowe hełmy, piątkowe i szóstkowe, nie? Szóstki to są największe, tak powiem, no naj, najlepiej cię chronią te szóstki, nie? Te kaski. No tutaj masz armory. Też masz, patrz, czwórkowy armor, nie? I ten gościu miał armor piątkowy, nie? Czwórkowy miał, przepraszam, czwórkowy miał. A ja nie miałem w ogóle armora, nie? No może jakbym miał jakikolwiek, to bym jakoś tam dłużej wystał, no ale widzisz, czwórkowy miał. No to ja już miałem trudniej, żeby go przebić. Jak miałem na przykład piątkową amunicję, no to bym go lepiej przebił, bym go szybciej wyeliminował. Nawet bym go mógł zgasić na strzała. Jakby mi się udało wycelować w głowę, no to bym wygrał to, no ale nie wycelowałem w głowę i tyle. Wracając do tematu słuchawek. Masz yy, słuchawki za tysiąc pięćset, za dziesięć tysięcy, piętnaście i dziewiętnaście tysięcy, nie? Jeżeli na przykład masz takie za dziewiętnaście tysięcy słuchawki, no to one są dużo lepsze, lepiej słyszysz. Bo zobacz, noise reduction strong, sound pick up medium.
No te na przykład mają sound pickup zły i redukcję złą. No ale lepsze to niż nic, co nie? Te mają na przykład medium. Te mają medium strong. A te mają strong i medium. To jest najważniejsze, sound pickup. Bo ty widzisz, bo ty tutaj się bardzo dużo gra na słuch w tej grze. I ty słyszysz, że gościu zmienia magazynek, słyszysz, że gościu ładuje magazynek, słyszysz, że gościu się może leczyć, słyszysz, że gościu do ciebie zachodzi, podchodzi, z której strony i w ogóle, nie? No. Tutaj termiczne są te urządzenia. No i kamera termiczna osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcy kosztuje, nie? No to droga sprawa jest. To na kask zakładasz. No masz plecaki też większe, mniejsze, jakie tam potrzebujesz. Ale masz rację. Tu masz darmowe rajdy, to jest skawik. Darmowy rajd. Wbijasz sobie za darmo. Uczciwa cena. Wchodzisz sobie na mapkę. Sobie grasz. Dajcie mi chwileczkę, ja tylko kawka, wiecie, woda wchodzi, woda wychodzi. Wiecie, o co chodzi, zaraz wracam. Dobra, jestem już z powrotem. Sprzedam okolorowanie fachowca do tego tanio. O, to był akurat gracz pod przykrywką, tak jak ja. No ale zdążyłem wrócić i miał pecha. Nawet dopłacisz. Heh. O, mam na przykład, widzisz, yy, potrzebuję tego śrubokręta, jest na czerwono oznaczony, bo do jakiejś broni mi jest potrzebny. Ale teraz podniosłem go i nie wiem, jaki ma stan magazynku, więc muszę sobie doładować. A ten jest pełny, ten jest pełny. Tu mnie ktoś zachodzi. Słyszę go.
E, nie lepsze, bo tu masz najbardziej podstawowe rzeczy. Nie mam nic nadzwyczajnego na sobie. Ale na pewno taniej, nie? No bo jak się wysypałbym teraz, no to nic nie straciłem, bo nic nie zyskałem. A jak na przykład grasz normalnym ziomeczkiem, no to tracisz więcej, jak cię wyeliminują, nie? Tu kogoś słyszę w krzakach. No i zobacz, tu na przykład mam kamizelkę drugiego i drugiego, widzisz? No i tutaj masz chest, upper abdomen, a to tylko chest. No to ta jest lepsza od tej, nie? Brola kukurydzy, no ale masz pole żyta albo pszenicy. Wszystkiego nie może mieć ta gra jeszcze, bo to dopiero beta jest. Zamknięta jeszcze do tego. No, kolejny potrzebny item. No i dobrze, bo już miał przynajmniej ciepło. <laughs> Czekajcie, nie wiem, czy sprawdziłem tego. W sumie ja wolę tą brońkę. No i zawsze jak będziesz grał, to pilnuj tego, żeby magazynki mieć zawsze w, w szelkach, nie? Bo inaczej ci nie przeładuje. Będzie napisane, że nie masz magazynków. Wchodząc do gry z kawikiem, chodzisz tak jakby już na późniejszy etap gry. To znaczy, ludzie, którzy grają jako nie undercover, już są na mapie, już pozbierali większość itemów, a ty po prostu masz ich dogonić, zaatakować i odebrać loot.
Słyszałem tam kogoś. Nie wiem, w którą stronę biegł. W tą? Czy w tą? Nie pamiętam, nie wiem, w którą stronę. Tam jest, widzicie go? Oberwał dwa razy. Szkoda, że mu w baniaka nie strzeliłem. Czyli w tą stronę pobiegł. Bo słyszałem dźwięk desek. Teraz gdzie ten bimbasek uciekł? Ładnie mu tam dwa tapy sprzedaliśmy. To musiało zaboleć. Szkoda, że w łepek nie dostał. Oby było kuku. A może jęczmień, może być w ogóle to... <laughs> Śledź. A jak nazywa się państwo na K? Kurde, gdzie ten ziomeczek spierniczył, no? Ja, Kazachstan. <laughs> W Europie. Państwo na K w Europie. Kurde, zawinął wrotki, że aż nie wiem, gdzie uciekł.
W Europie to nie wiem. Poddajesz się? Kurde, muszę wyłączyć muzykę w tle, bo mam słabo. Wy będziecie mieli muzę, a ja nie. Bo nie słyszę, co tu się dzieje. Państwo Kowalscy. <laughs> No tak. O cholera, to były boty. To były boty. I ich było trochę za dużo. No i widzisz, rzuciłem się z motyką na słońce, nie? Bo to był akurat boss. Widzisz? A Jake. On mocny jest, strasznie mocny. Mu nic nawet nie zadałem, bo drugiemu, do drugiego strzelałem. Szkoda, że... Mm, z tamtym się strzelałem, wbiegłem do tego, a tam już był gościu ustawiony, nie? No i już... C'est la vie.